Siemanko, zapraszam na najkrótszy odcinek z serii o wiertarko-frezarce ZX7016. Dzisiaj pokażę Wam niezbędną modyfikację, jaką musi wykonać każdy użytkownik, który chce skutecznie korzystać z tej maszyny i nie niszczyć swoich narzędzi. Mianowicie należy dorobić blokadę korpusu na kolumnie, ponieważ podczas skrawania siły są tak duże, że choćbyście blokadę tą oryginalną, zaciskową zaciągnęli nawet jakąś długą rurką, to i tak to nie utrzymuje i doprowadza do obrócenia się kolumny. Trochę mniejszy efekt jest, jeżeli jest ta cienkościenna rurka na kolumnę, ale jeżeli jest pełny wałek, to już jest to musowa modyfikacja. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. A kto jeszcze nie subskrybuje kanału, zapraszam do subskrypcji. Hej!